Witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku ze Slendera. Tak, tutaj zakończyliśmy poprzedni odcinek. No, to tyle. Myślę, że się przestraszę. He, he, he. Tak, jak to napisał jeden typek w komentarzu. Albo dobra, <laughs> nieważne. Nie, dobra, idziemy, nie? Normalnie na lajcie sobie idziemy. Nie wiem, chyba trochę rozjaśnię. Czekajcie. Bo możecie słabo widzieć też. Dobra, rozjaśniłem trochę. Dobra, idziemy na lajcie, niczego się nie boimy. Pierdzielić to. Za mną coś jest? No nie. Easy biet. Dobra, idziemy. Ta czułość myszy, kurde, jest masakryczna, nie? A ten, kurde, typek buja się jak cygan po Castoramie. Tutaj ktoś był. Tu jest znak, o, tu. Ktoś tu racę wystrzelił. A, ale kartki chyba nie ma, nie? To obejdźmy to. A, jest! Dzień dobry. Jedna z 8. O, bliet, nie nada. Dobra, idziemy. Co to będzie? A tutaj jakieś kurde są te, takie. Kartkę już widzę stąd. Niczego się nie boję. Idę, pierdzielę. A, dobra. O, bliet. Dobra. No. Wcale go nie widziałem. Dobra. Mam czwartą, trzecią? Czwartą? Trzecią kartkę chyba. On jest za mną? Coś mi kamerka, kurde, śmiga. Witam. 3 kartki z 8. Dobra, idziemy. Idziemy i co to będzie? Nie wiem, jak to będzie. Ziom, tak. No szybciej biegnij, bo kurde. Dobra, czwarta karteczka. Jakoś szybko to idzie, nie? Nie chcę się odwracać, nie? Dobra, 4 z 8. Idę dalej. Odwróćmy się. Czysto. On tu jest.
No co za debil. Dobra. Nie zbaczajmy z drogi. Tu stał idiota. O nie, budynek. Może mi jeszcze powiecie, że jakiś kurde, nie wiem, labirynt. Oby nie. Dobra. To było. Co? Nie, no nie. Dobra. O, jeszcze raz spróbujmy. Rerty, tak.
Co się śmieje?
Dobra. Mam nadzieję, że to się nagrywa. A tu co jest? Stąd przyszliśmy, nie? Chyba tak. Czekajcie, ja sprawdzę, czy się nagrywa. Nie to. No. Pokaż się. Ja pierniczę. A ciul z tym. Dobra, gramy. Tutaj jest taka chata. Nie. O. Aha. Dużo wiem. Tutaj coś jest też. Dosyć duże to mają. Dobra, idziemy od nowa. Kurde, gdzie jest droga teraz? Czekaj. Tu? Ej. Jak stąd się wychodziło? Tędy? Ale to jest inna mapa, patrzcie. Tepło mnie do innej mapki. Myślałem, że będzie to samo, to jest inne. Dobra, jedna z 8. Już muzyka gra jakaś taka dziwna, taka ubu-dubu. Jebać hubu. Dobra, tu mamy mapę tego całego parku. No, Slender narysowany, karteczkę mamy. Bardzo się cieszę. Witaj, panie Slenderze. Dobra, obejdźmy to czysto, dobra. Idziemy dalej. Idziemy, idziemy. Coś mi tu kamerka śmigła. Przez... Ło. No i co, on jest za mną? Dobra, już go nie ma. A, to idziemy. Nie, to nie jest straszne. Szczerze mówiąc, na początku. Zobaczymy przy 7. karteczce. A, dobra, to jest jednak to samo. Tylko że inne wyjście było. Dobra, wejdźmy tu.
Coś tu za cicho jest. Tutaj jest coś? Nie ma nic. Dobra, idźmy stąd. Wyjdźmy. Tu coś jest? Nie ma. Kurde blade. Nie, nic tu nie ma. To po co ten dom jest tutaj? Dobra, obejdę ten dom. Ło! Jezu! A kisz szatanie, ty. Stąd jak się boisz. Dobra, trochę się wystraszyłem. Ale to tylko troszkę. Ej, tu nic nie ma. Zaraz pewnie ten debil wielki, dwumetrowy gnój wyskoczy i wszystko pójdzie się na marne, tak. Nie, nic tu nie ma. Nic kompletnie. Dobra, idę stąd. Obeszłem już ten dom dwa razy. Ale tutaj byłem? Chyba byłem. Proszę tak nie robić. Ja może przez dom przejdę. A! Oluju. Idź stąd. Proszę. Ty tutaj jeszcze żem nie był. Umyliby te kible. Fajnie, każdy tak samo obsrany, nie? Nie wiem, zawody może mieli i był remis w sraniu. Wszystko ładnie, pięknie, ale którędy wyjść? Gdzie jest droga? Tutaj. Dobra, idziemy. Tam jest ta łódka. Ile już mamy? Dwie karteczki? Chyba tak. To będzie trzecia. To jest jakieś jezioro. Tutaj raca. Dobra, tu jest karteczka. Dobra, trzy karteczki mamy. Jeszcze tylko pięć. LOL? Czy to jest czerwony księżyc, czy ja głupi jestem? Mam po to jakieś światło, dobra. Tu jest jakaś wieża iFly, mamy karteczkę czwartą. On tam był, ja go widziałem. Ej, serio. Bo nie, nie, dobra, to było jakieś światełko. Tak, dobra. Idziemy w stronę światła. To jest samochód.
Przejdę tą grę. O! Dobra, tu jest karteczka. Idź pan w piździet, bliet nie nada. No co za down? Da ra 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 ra. Proszę odejść. Ej, to robi bzik bzik. No i ciuli w piździet, biet nie nada. Dobra. To tyle w dzisiejszym odcinku. Tak, w następnym odcinku spróbuję przejść to. Ale pewnie mi się nie uda. Dobra. To na razie trzymajcie się.